No co gość robi w ogóle? Dostał i zginął. O, dude. Serwus, z tej strony nairod i witam was w grze Battlefield 2042, a dokładniej w otwarciej becie tej gry, którą kiedy już oglądacie ten materiał, prawdopodobnie się już skończyła. Mamy tutaj dostępną jedną mapę, jeden tryb, tak więc nie za dużo. Znaczy musimy poczekać na pewną wersję lub na kolejne beta testy, żeby sobie pograć w innych trybach. Tutaj mamy jakiś czołg. No to nie jest czołg, to jest po prostu samochód opancerzony. I mamy przeciwników. Moi drodzy, największą zmianą w tej części gry, względem poprzednich, gość tu jest na górze, jest fakt, że mamy powiększoną liczbę graczy. Kurczę, bo zaraz nas wysadzą. Z 64 do 128, tak więc mamy teraz po 64 osoby w jednej drużynie. Tak więc to jest sporo, okej, udało się nam kogoś zabić, ale już jesteśmy ostrzeliwani gdzieś. O, tutaj był niestety gościu. No cóż, mamy bardzo dużą mapę, tak więc to jest na pewno spora różnica względem poprzednich części, bo no to jest cała mapa. I jeżeli sobie zobaczycie, mogę na przykład wejść do... Co to jest za śmigłowiec? To jest jakiś duży chyba transportowy, tak mi się wydaje. Tak więc jest tu naprawdę gdzie walczyć. Na razie walczymy sobie karabinem, później spróbujemy sobie jeszcze zagrać jakąś snajperką w drugim meczu. Tak, to jest beta jest bardzo zbugowana, tak więc... <laughs> Tak więc może na razie tego jakoś niespecjalnie chcemy komentować. Ała, wiesz co, byku, bo tak aktualnie nic nie możemy robić, bo jesteśmy za wysoko. A nas ostrzeliwują. To jest też nowość, w grze możemy sobie wybierać celowniki na przykład w trakcie meczu, tak o szybciutko możemy sobie zmienić celownik, co już słyszałem niektórzy narzekali na to z tego powodu, że mówili po prostu, że to troszeczkę psuje balans czy coś. Mi się to naprawdę podoba. Nie wiem, czy znowu walenie z rakietnicy do śmigłowców, jest w ogóle samolotów jest takie mało, no bardzo ciężkie, tylko te największe śmigłowce da się tym łatwo trafić, bo są wolne, mało zwrotne i tak dalej. Natomiast my w tym momencie znajdujemy się na szczycie wieży z rakietą. I ta rakieta, moi drodzy, odpala w pewnym momencie rozgrywki. Nie zawsze, ale zazwyczaj. Tak więc no, zostałem ostrzeliwany, a nie, to przez mojego, mój własny. Łocie panie.
Okej. To jest coś, czego jeszcze nie widziałem, moi drodzy. Czyli eksplodująca rakieta. Tak, ta rakieta może zarówno odlecieć, albo eksplodować. Tym razem niestety nam eksplodowała. Jeszcze nie do końca wiem, kiedy odlatuje, kiedy eksploduje, czy jest to całkowicie losowe, czy przebieg meczu ma na to wpływ. Jeżeli ktoś wie, to fajnie byłoby, gdyby się z tą informacją ze mną podzielił. O, tu jest wróg. Okej, ja go nie zobaczyłem, on mnie na szczęście też. Czy mogę ciebie tam wtrafić? Nie wtrafię go. Może spróbuję. No wtrafiłem, ale wrogowie z niego wysiedli już z tego czołgu. Zdążyli. To jest mój? To jest przeciwnik. O nie, zbagowało mi się. A czekaj, dobra. Dobra, okej, to jest beta. Pamiętajmy, że to jest beta. Jest strasznie zbugowana. Dobra, hop. Stwierdził, że uciekłem. Nie uciekłem. Tak, niestety stan techniczny tej bety jest bardzo cyberpunkowy, rzekłbym. Tak, ludzie, którzy interesują się branżą gier, wiedzą, o czym mówię. O nie, tu wieżyczka jest, wieżyczka. Okej. Mamy tutaj, zamiast klas postaci, jak w poprzednich częściach, mamy różne rodzaje, różnych specjalistów i każdy ze specjalistów ma swoją właśnie specjalną umiejętność. Na przykład ja teraz jestem takim szybkim szturmowcem, czy coś w tym stylu i mam grappler, więc jestem bardzo mobilny i cenię sobie tą możliwość. Tam była wieżyczka postawiona przez no, jakiegoś technika Borysa, tak więc ta wieżyczka po prostu strzela do ludzi, <laughs> do przeciwników i tyle. Straszne bombardowania tu się odbywają. Nie wiem, czy ktoś wie, że jestem tutaj na dachu, jeśli tak, to mam problem. To jest nasz? To jest chyba nasz śmigłowiec. To jest nasz śmigłowiec, tutaj nasi wylądowali. Leży jakiś gość. Na razie przegrywamy niestety z tego, co widzę. Łocie panie, chłop się tu śmigłowcem wysadził oto. Ej, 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 bo mam karabin, ale nie mogę strzelać z niego, bo nie wiem. Bo gość lata jak szalony, jak szałapo totalny. Aj, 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 <laughs> kurczę. Byki. Mogę cię wtrafić? Dobra, dostał raz. Ale raz to tak mało trochę. Dobra, leży. Tutaj jest jakiś sektor niezajęty przez naszą drużynę jeszcze. Może spróbujemy go jakoś lekko chociaż zająć. We'll see if it's possible. Dobra, zabiłem tego typa.
Tam jest gość, tak? Zobaczył mnie chyba. Ale dużo sobie z tego nie zrobię. O, tu jest jeszcze typ. O nie! Jestem okrążony. I oflankowany z każdej strony. Ale na szczęście ludzie, którzy mnie oflankowali, nie zdali sobie sprawy, że mnie oflankowali. Dobra, teraz robimy rozwałkę straszną. O nie, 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 nie wiem, skąd strzela. Nie wiedziałem, tutaj był. Trudno. Aj, nie udało się, ale i tak chyba zrobiliśmy dla naszej drużyny dobry, dobry deal tutaj tym razem. O nie. Dobra, wchodzimy do bunkra. Mam nadzieję, że w bunkrze nie ma wrogów. O nie, granat rzucony był tutaj. <laughs> Chłopie, samochodem! Co on tym zrobił? Zastrzelił mnie z tego? Nie mam pojęcia, ale nie żyję w każdym razie. To jest w sumie świetne miejsce, ta góra, na to, żeby robić napad na ten właśnie sektor. Ten tutaj. Nie wiem, który to jest numer. Dobra, wtrafione. Okej. Udało nam się wygrać. Aczkolwiek widać, że popularność bety jest spora, bo jak na 128 graczy, których jest potrzebne, żeby stworzyć jeden serwer, praktycznie klikasz graj i od razu cię wrzuca w mecz, tak więc zainteresowanie jest, to z pewnością. To dobrze wróży na pewno przyszłości gry i im większe zainteresowanie, tym pamiętajmy, większa ilość, lepiej rozwijana gra w przyszłości. Zagramy sobie w takim razie snajperką. Ten rewolwer też jest spoko, ale może na razie snajperka i Borys? Zobaczymy, jak wyjdzie. Pyk. Ustawienia do snajperki najlepsze przydałoby się jakieś znaleźć. Oczywiście statystyki po prawej, które ulepszenie nam co daje. No i jak widzicie, tutaj warunki pogodowe też się zmieniają w trakcie meczu. My w tym momencie wtrafiliśmy już na rozgrywkę, w której się już te warunki zdążyły zmienić. Bombardowanie, zniszczyli mi niestety samochód opancerzony, do którego chciałem wejść. Więc może dobrze, że nie wszedłem. Dobra, spróbujmy sobie w tym momencie troszeczkę posnajpić. Okej, leży. To, co gry Battlefield robią na pewno świetnie, to jest poczucie bycia w prawdziwym polu bitwy, na prawdziwym polu bitwy. Tego no tutaj się nie da odmówić. Bo jak zobaczysz, co tutaj się wszystko dzieje. Spróbuję. Nie wtrafiłem zbyt wysoko. Kurczę, myślałem, że to... Ten opad tego jest dziwny. Czasami masz wrażenie, jakby był bardzo duży, a czasami jakby w ogóle go nie było. Teraz wtrafione.
Okej. Dwa razy ostrzelałem, tak więc jakieś tam obrażenia zadane zostały. Bardzo, bardzo fajnie walczy się w tej pogodzie, mówiąc całkiem szczerze. Bardzo to lubię. Postawię sobie może moją wieżyczkę, żeby sobie była. No weźcie się może... Leży. Wieżyczka zespotowała typa i go załatwiła, tak więc nice sprawa. Nie mam pojęcia. Leży. Chłop serio nie zamierza wyjść? Ojejku, panie, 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 panie. Uuu, jedzie na nas. Leży. I dwóch typa wraz z tym pojazdem. No, ojcze, okej, jestem szturmowcem teraz. Bo tam coś zmieniałem, bo leży. Ach, no już się nie udało niestety. Z SMG by chyba mnie załatwił w tym momencie. Możemy skorzystać z jakiegoś pojazdu, możemy skorzystać z Rangera. Ranger to jest taki piesio. Jak on zaraz spadnie, to wam pokażę. To jest taki pieś bojowy, który ma bardzo dużo życia, sporo bije. Cześć piesio. Jest po prostu fajny. I on będzie teraz za mną biegał. Okej, mamy oznaczonych przeciwników. Nie wiem, co oznacza przeciwników. Prawdopodobnie albo wieżyczka Borysa, albo po prostu ktoś w... Kurde, może zginąć? Jest, dajesz go. O Jezus, tu tyle przeciwników jest. Kurczę, trzech tam było. Wyszli z tego... Z tej budowli, z tego bunkra. Nie miałem szans. O! Tornado. To jest coś, co warto wam pokazać. To jest też jeden z właśnie systemów Levolution. Tak samo jak właśnie rakieta. Tak samo i tornado. Można w nim latać, tak więc jest naprawdę epicko.
I jak już pewnie zauważyliście, ten szturmowiec z grapplerem jest moją ulubionym specjalistą w gierce. Aczkolwiek w ogóle mówię, pogoda w tym to tornado, te chmury, to jest coś, co się strasznie udało. Jak to nie dostał? To jeszcze tak ciekawostka tutaj wam powiem. O kurczę, zbagowało mi się niestety. Jestem ogromnym fanem chmur. O, dostał headshota. No więc nice. Więc lubię chmury i to jest epickie. Okej, trafiliśmy na mecz, który się dopiero rozpoczyna. Weźmy, spróbujmy czołg. Mamy czołg. Pierwszy raz chyba jadę czołgiem. Okej, mamy jeszcze gościa w karabinie, który strzela, widzę, wszędzie. Próbuje coś zestrzelić. A tutaj jeszcze samo. Ojcz! Ojcz, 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 ojcz. Tak, dobrze, że drzewa są tutaj bardzo destruktywne. Okej, dostał. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra, uciekam, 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 uciekam. Zniszczyli nam ten. Gąsienicę niestety. Ach. Tutaj był gość w ogóle, który nasz wysadził całkowicie. On w pojedynkę nasz rozwalił. No niestety nie widziałem go, mój teammate w karabinie też go nie widział, co jest dość smutne. Leży. Góra wciąż jest nasza. Leży. Możemy, słuchajcie, zagrać sobie w tym momencie sniper. On pokazuje teoretycznie, gdzie są wrogowie. Tak to powinno przynajmniej działać. Bo to działa tak. Mogę to zamknąć, czy co? Chyba nie mogę. To działa tak, że sobie tego używam. Mam tego drona. I mogę sobie oznaczać wrogów. Jeśli takowi w pobliżu mnie gdzieś się znajdują. A nie jest ich tu jakoś wybitnie dużo. I zastanawiam się, czy przynajmniej przypadkiem inni uczestnicy mojego teamu też nie mają tego oznaczenia. Czy im to też nie oznacza? Bardzo możliwe, że też im oznacza.
Okej, chłop się wysadził. Albo ktoś mu w tym pomógł, nie wiem. Ważne jest to, że został wybuchnięty. Okej, wejdźmy sobie na górę. Góra czysta, góra czysta chyba. A, strzelamy do mnie. Nie, sniper. Ty gość leciu leżysz. Nie, za mną. Wylądował na mnie jeszcze jeden. A zabił mnie w ogóle sniper stamtąd. Tak więc, troszeczkę zamieszanie było, nie wiedziałem, co się dzieje totalnie. Obawiam się, że przegrywamy to powoli, bo straciliśmy bardzo dużo punktów. Łodź!
US forces control Alpha sector.
Gdzie jest ten gość? Okej, udało mi się go zabić. Rakieta startuje. Jestem bardzo blisko. No to na szczęście wiem, że trzeba być naprawdę, no dosłownie na rakiecie stać, żeby coś ci to zrobiło. Tak to możesz się czuć w miarę przynajmniej bezpiecznie. Nic nie widzę, taki dym tam rakieta leci. No też są takie bugi tutaj niestety na przykład, że nie we wszystkich broniach, ale wiele broni ma tak, że po prostu że za każdym razem jak giniesz, to ci się ustawienia tutaj tych wszystkich rzeczy resetują. To jest dość dziwne. No i mam nadzieję, że to zostanie naprawione w pewnej wersji. Właśnie nie wiem, jak działa ta pasywna umiejętność naszego bohatera, którym w tym momencie gramy, tej postaci. Teoretycznie powinno właśnie nam gdzieś na ekranie wyświetlać najbliższych wrogów, żeby nie mogli nas obejść, czy coś takiego. Aczkolwiek, no w sumie nie wiem, to jest chyba bardzo subtelne takie. Giń! Dobra, udało nam się to momencie porobić. O, już tu jest gość. Ojć. Wleciał na mnie w tym momencie. A to jest taki szybciej strzelający karabin. Jestem troszeczkę w problemach. Jeszcze żyję.
To obawiam się, że coraz więcej przeciwników będzie zdawało sobie sprawę z mojej pozycji. To może szybko doprowadzić do mojej śmierci. O nie. Był tam gostek. No co gość robi w ogóle? Dostał i zginął. O, dude. Tak to ma właśnie wyglądać. Cóż, nie udało nam się wygrać. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.